Witam serdecznie wszystkich gazetkowiczów. Dzisiaj w ramach promocji spróbuję Państwu nieco ułatwić życie. Ale zanim to zrobię, to poproszę o jakiegoś lajka pod filmem albo może subskrypcję. To dobry moment, aby to zrobić, bo gdyby to przeoczyć, to można by przegapić jakąś ciekawą ofertę lub promocję w którymś z ulubionych sklepów Polaków. Jak więc dociekliwi już zauważyli, na tapecie mamy Netto, a w nim szereg akcesoriów, które jeżeli nie są, to zapewne staną się niezbędne w naszych domach i nie tylko. Nie tylko bowiem, jak już widzicie, cała gama ułatwień w podróży warta jest przeanalizowania, bowiem wyjazdy wakacyjne za pasem, a i pies z wami się może wybierze, więc tym bardziej warto się do tego dobrze przygotować. O niezbędności ładowarek, kabelków, uchwytów czy organizerów chyba nie muszę nikogo przekonywać. Gdy jednak na plaży znudzi wam się nieco, możecie skorzystać z jednej z podróżnych gier planszowych. Szczególnie gdy nie musicie się przejmować komarami dzięki moskitierze i siedzicie wygodnie na składanym krzesełku turystycznym. A na poważnie to w Netto macie teraz piękny zestaw walizek i pojemników podróżnych. Życzę wam więc udanego urlopu, a w międzyczasie do zobaczenia w sklepie.